Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam najbardziej znaną plażę w Sydney, czyli Bondi. Bondi jest to wymowa angielska, ale równie dobrze można po polsku powiedzieć Bondi. Jak spojrzycie na mapę, w Sydney jest o wiele więcej plaż, ale my dzisiaj się skupimy właśnie na tej jednej. Dzisiaj mamy 24 grudnia i tak jak widzicie, pogoda jest bardzo słoneczna, jest ciepło i panuje teraz tutaj lato. W drodze na plażę mijacie wiele centrów handlowych oraz uliczek takie jak ta, gdzie jest mnóstwo sklepów i barów. Co robią Australijczycy w Wigilię? Właśnie to. Czyli serfowanie, plażowanie i kąpanie się. Możecie zobaczyć tam, gdzie właśnie fale się pienią, jest grupa surferów, dość mała, jednak nieco dalej, w tamtym miejscu jest kolejna grupa o wiele większa. A tutaj możecie zobaczyć Coastal Walk, czyli jedną z bardziej znanych tras spacerowych, która właśnie zaczyna się w Bondi Beach i biegnie cały czas przy brzegu. Zanim pójdziemy na plażę, pokażę Wam jeszcze jedno bardzo znane miejsce, które jest właśnie tutaj. Jest to bardzo fajnie przemyślane, ponieważ tam na górze możecie zobaczyć trawniki, miejsca zielone, w których możecie po prostu przyjść, poleżeć, popatrzeć, nie musicie kąpać, nie musicie iść na plażę. Możecie właśnie tam pod drzewami, palmami siedzieć i podziwiać ocean. Przy odrobinie szczęścia możecie spotkać serfujących Mikołai, czyli po prostu ludzi przebranych w stroje świąteczne, serfujących na plażach.
Jedna z ciekawostek to to, że na YouTube możecie znaleźć serial o ratownikach, którzy właśnie patrolują te plaże. Przed nami jest pojazd ratownika, który ma deskę i tej deski używa, gdy wypatrzy zagrożenie. Im dalej idziecie, tym więcej surferów możecie znaleźć. Zastanawiałem się nad glonami i czy jest podobnie jak w Sopocie, gdy chcecie się wykąpać, idziecie w pobliże mola i nagle się okazuje, że cała woda jest w glonach i praktycznie to jest taka breja. Okazuje się, że tutaj też są glony, co prawda nie ma ich tak dużo, ale mimo to wciąż są. Udało się znaleźć jednego Mikołaja albo Mikołajkę. Z różnic między polskim a australijskim plażowaniem jest brak parawanów. Gdy spojrzycie, ciężko jest znaleźć jakikolwiek tutaj. Są oczywiście parasole, są różne namioty czy zadaszenia, ale nie umiem się tutaj dopatrzeć żadnego parawanu. Przed nami grupa surfingowa. Fale są całkiem duże i rzeczywiście na surfowanie to jest dobre miejsce. Teraz zauważyłem, że w zależności od tego, gdzie pójdziecie, no wiadomo, to jest albo mniej, albo więcej tych glonów, jednak ludzie wydają się tym w ogóle nie przejmować. Niektórzy nawet mieli na ręcznikach właśnie te pozbierane glony. Wcześniej tego nie zauważyłem, ale właśnie po tej drugiej stronie są publiczne baseny, do których każdy może wejść. Tu są publiczne, a tam po drugiej stronie był prywatny. Również tak jak widzicie, można na te skały wejść i pójść dalej w stronę oceanu.
Wcześniej byliśmy na tym drugim brzegu, tam gdzie po raz pierwszy pokazałem wam basen, a teraz jesteśmy tutaj. I tu też są baseny. Fajne są tutaj te skały, które na początku mnie nie przekonały, jednak teraz widzę, że rzeczywiście one w niczym nie przeszkadzają, a nawet dużo ludzi spaceruje po nich, czy właśnie wchodzi na nie, żeby pójść do wody bliżej oceanu. W tym odcinku sprawdziliśmy Bondi Beach, a w kolejnych pokażę Wam inne ciekawe plaże i miejsca w Sydney. Dzięki, wesołych świąt, trzymajcie się.